Możemy zaczynać. Miejsce naszego spotkania jest nieprzypadkowe, bo właśnie tutaj będzie realizowany biurowiec, nowoczesny obiekt biurowo-usługowy w ramach programu Fabryka. Pozwolą Państwo, że przedstawię uczestników dzisiejszej konferencji. Jest z nami pani minister Anna Gembicka, sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry.
Jest oczywiście pan prezydent Marek Wojtkowski, prezydent Włocławka.
Dzień dobry.
Jest również pan wiceprezydent Krzysztof Kukucki. Jest z nami pani Irena Wukowicz-Kwiatkowska, dyrektor Biura Poselskiego pani poseł Joanny Borowiak oraz Mariusz Domeracki, prezes spółki Operator ARP, spółki, która będzie odpowiedzialna za realizację tego przedsięwzięcia. Jako pierwszą poproszę panią minister o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, to jest kolejny krok na drodze realizacji programu Fabryka we Włocławku. Przypomnę tylko, że program Fabryka jest jednym z elementów strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju. My jako rząd przyjęliśmy, że stawiamy na zrównoważony rozwój, na to, żeby każdy niezależnie od miejsca zamieszkania miał takie same szanse, takie same możliwości. I właśnie w tym celu przygotowaliśmy różne rozwiązania, takie między innymi jak program Fabryka, czyli tworzenie nowoczesnych przestrzeni biurowych w miastach tak zwanych tracących swoje funkcje społeczno-gospodarcze. Wiemy, że Włocławek się wyludnia, wiemy, że trzeba temu jakoś zapobiec i to jest jedno z takich rozwiązań. Ja przypomnę tylko, że miasto korzysta także z innych wypracowanych przez nas rozwiązań, chociażby ostatnio pan prezydent odbierał czek na prawie 16 milionów złotych w ramach programu Rozwój Lokalny. Teraz dzisiaj spotkaliśmy się, żeby powiedzieć o tych postępach w realizacji programu Fabryka. I ja się bardzo cieszę, że tutaj też właśnie ze strony samorządu była taka pozytywna odpowiedź. Kiedy przyjechaliśmy z panem prezesem, kiedy rozmawialiśmy, naprawdę tutaj ten odbiór był bardzo dobry i bardzo się cieszę, że ta współpraca właśnie między ARP, między rządem, między samorządem dobrze się układa, bo to pokazuje, że wspólnie możemy więcej i wspólnie możemy realizować takie projekty jak właśnie program Fabryka.
Bardzo dziękuję pani minister. Ja zaproszę Państwa do zadawania indywidualnych pytań, ale pozwolą Państwo, że przejdziemy przez wypowiedzi. Panie prezydencie, zapraszam.
Drodzy Państwo, no ja <clears throat> tylko mogę podpisać się pod tym, co pani minister powiedziała. Miejsce jest nieprzypadkowe, bo ono jest rzeczywiście świetnie zlokalizowane.
Właściwie jesteśmy w takim miejscu, które ma bezpośredni dostęp do drogi krajowej i na tym nam bardzo zależało, bo przecież mamy świadomość, że w pobliżu naszych granic naszego miasta buduje się ogromna strefa gospodarcza, dlatego też biurowiec klasy A akurat w tym miejscu, on na pewno wypełni zapotrzebowanie dużych podmiotów gospodarczych na zlokalizowanie tutaj swoich biur i taka jest oczywiście idea. Także też przy tej okazji pragnę podziękować, bo te prace właściwie przebiegały błyskawicznie. Wczoraj żeśmy dokonali już kwestii formalnych, podpisane zostały akty notarialne i umowa spółki, bo spółka celowa na tę okoliczność została zawiązana między ARP i gminą miasto Włocławek, także te kwestie formalne żeśmy już wypełnili. I teraz oczywiście przystępujemy już do całej procedury, której efektem będzie oczywiście rozpoczęcie budowy w drugim kwartale 2022 roku. I ja ze swojej strony bardzo liczę na ten projekt, bo przestrzeni biurowych we Włocławku, jak się okazuje, brakuje i właściwie te nieruchomości, które powstają, mieszkalno-usługowe, natychmiast są wykorzystywane, więc tutaj nie mam też żadnych wątpliwości, że akurat w tym miejscu takie przestrzenie biurowo-usługowe na pewno wypełnią swoją rolę.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Zapraszam panią dyrektor do zabrania głosu.
Szanowni Państwo, jesteśmy w miejscu, w którym w 2024 stanie piękny budynek i będzie to wizytówka miasta. Ja się cieszę, że i w imieniu pani poseł Joanny Borowiak tutaj zabieram głos. Cieszę się, że taki obiekt powstanie. Na blisko 11 tysiącach metrów kwadratowych będą zlokalizowane miejsca pod usługi biurowe, usługowe, miejsca. Jest to znakomita lokalizacja. Włocławek, trzeba powiedzieć, ma podstawowy, największy kapitał, ma ludzi zdolnych, utalentowanych, którzy szukają takich miejsc, gdzie mogą swoje zdolności rozwijać, gdzie mogą zakładać swoje biznesy i to miejsce będzie właśnie takim miejscem. Już w 2018 roku ten program Fabryka został zainicjowany już w czerwcu. W październiku 2018 roku na konferencji prasowej prowadzonej przez panią poseł Joannę Borowiak został dla Włocławka wstępnie ogłoszony ten program. Dzisiaj mamy tutaj już możliwość usłyszeć większe szczegóły. Cieszę się, że to miejsce będzie zagospodarowane w taki piękny, atrakcyjny sposób, będzie wizytówką miasta. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani dyrektor i zapraszam Mariusza Domareckiego, prezesa spółki Operator ARP.
Ja chciałem na początku podziękować tutaj Państwu, Panu Prezydentowi, Panu Wiceprezydentowi za wsparcie na szczeblu lokalnym inicjatywy, a Pani Minister za wsparcie na szczeblu centralnym. Bez tego wsparcia nie byłoby możliwości rozpoczęcia tej inwestycji. Odnosząc się do słów poprzedników, Ta inwestycja i tego typu inwestycje mają wspomóc zrównoważony rozwój. Skupiamy się w tej chwili nie na dużych aglomeracjach, bo inwestować w dużych aglomeracjach jest bardzo łatwo. Bardzo łatwo podejmować decyzje inwestycyjne i banki bardzo łatwo udzielają finansowania na tego typu inwestycje. W takich miastach jak Elbląg, Stalowa Wola, Chełm czy Włocławek, no już dużo trudniej jest. Mam nadzieję, że my pokażemy, że to jest, bo to jest przedsięwzięcie czysto biznesowe, tak? Mam nadzieję, że pokażemy prywatnym inwestorom, że tak tego typu przedsięwzięcia mogą odnieść sukces. Tak zgodnie z zasadą, jak to powtarzam, biznes przyciąga biznes. To będzie pierwsza inwestycja, która uruchomi domino, tak? Zanim pójdą kolejne. Ta inwestycja nie będzie służyła tylko podmiotom z zewnątrz. Na parterze będą zlokalizowane lokale usługowe, lokale gastronomiczne, które będą służyć tutaj lokalnej społeczności. Więc cóż mogę powiedzieć jeszcze? Obiekt, tak jak tutaj pani dyrektor powiedziała, to jest 11 tysięcy metrów kwadratowych, 5 tysięcy metrów powierzchni biurowej, 2 tysiące metrów powierzchni handlowo-usługowej, parking podziemny, budynek certyfikowany, budynek biurowy klasy A lub A+. Inwestycje rozpoczniemy, jeżeli nie będzie żadnych przeszkód formalnych. Oczywiście tutaj wiem, że ze strony miasta na pewno nie będzie, bo jesteśmy, panowie prezydenci nas wspierają, jak i cały urząd. Rozpoczniemy budowę w drugim kwartale 2022 roku. Wniosek o pozwolenie na budowę będziemy składali w grudniu 2021. To, że zawiązaliśmy wczoraj spółkę, to jest tylko formalność, bo tak naprawdę my już prace projektowe prowadziliśmy. Mamy zaawansowany etap prac projektowych. To, co Państwo widzicie, to nie są wizualizacje obiektu, który nie powstanie. Właśnie taki obiekt powstanie, tak? To jest, w międzyczasie oczywiście zmieniliśmy lokalizację, więc te wizualizacje są inne niż te, które pokazywaliśmy Państwu w zeszłym roku. Na ulicy Tumskiej pojawiło się ileś tam problemów, dlatego musieliśmy zmienić lokalizację. Panowie prezydenci wskazali nam błyskawicznie nową. My zaakceptowaliśmy, przeprowadziliśmy analizę i zdecydowaliśmy się tutaj. To jest obiekt, który powstanie. Obiekt jest tak naprawdę kaskadowy, w związku z tym, żeby optymalnie wykorzystać tutaj ukształtowanie terenu. Od 3 do 6 kondygnacji, łącznie 77 miejsc parkingowych na parkingu podziemnym, 52 na parkingu podziemnym, naziemnym. Cóż mogę powiedzieć? Obiekt ekologiczny, tak? Czyli będziemy mieli po pierwsze energooszczędny, będzie budowany przy zastosowaniu pełnej prefabrykacji. Z tego co wiem, miasto tutaj realizuje już też inwestycje w pełnej prefabrykacji, czyli inwestycję mieszkaniową. Dokładnie w tej samej technologii będzie budowany ten biurowiec. To pozwoli nam nie tyle zaoszczędzić pieniądze, co tak naprawdę czas. A do tego utrzymać jakość, bo jak wiemy, prefabrykaty mają to do siebie, że powstają w zamkniętym otoczeniu i jest utrzymana jednolita jakość tych elementów. Jeżeli jakieś pytania, to techniczne.
Zapraszam Państwa do zadawania pytań.
Panie dyrektorze, czy będą najemcy na pewno w tym budynku? Co pan odpowie takim osobom, które boją się o tą kwestię?
Obawiać się o tę kwestię to powinienem ja, <laughs> bo my ponosimy tak naprawdę pełne ryzyko. Rozpoczynamy komercjalizację po uzyskaniu prawomocnego czy ostatecznego pozwolenia na budowę. Wtedy możemy rozpocząć proces komercjalizacji, bo to jest twardy dokument i najemcy mówią tak, wiemy, że ten biurowiec powstanie. W tej chwili rozpoczęliśmy komercjalizację obiektów w Elblągu i w Stalowej Woli. Te obiekty cieszą się dosyć dużym zainteresowaniem. Elbląg to jest Skandynawia, Stalowa Wola lokalni przedsiębiorcy plus podmioty zewnętrzne, które inwestują w przemysł w Stalowej Woli. Myślę, że tutaj w związku z dynamicznym rozwojem związanym z, bo słyszałem o ilości decyzji wydanych o wsparciu i tak dalej, myślę, że w dłuższej perspektywie nie będziemy mieli tego problemu. Oczywiście to jest proces trudny, trzeba dołożyć bardzo dużo trzeba włożyć w to bardzo dużo pracy, ale skala przedsięwzięcia też nie jest tak duża, żebyśmy mieli się obawiać. To jest, szanowni Państwo, to jest 5000 metrów kwadratowych powierzchni biurowej. W tej chwili, gdy przeprowadzaliśmy, no to nie jest tak, że my sobie wymyśliliśmy ten projekt. My zleciliśmy badania rynku, potrzeby lokalne, to jest od 2 do 3 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej. To jest to, co by lokalny rynek wchłonął, tak? Więc zakładam, że pozostałe 2-3 tysiące metrów kwadratowych nie będzie problemu, żeby ściągnąć podmioty zewnętrzne. Zresztą taki jest nasz cel. Z nami współpracują podmioty duże, które zajmują się komercjalizacją. Dlaczego duże i międzynarodowe? Dlatego, żeby ściągnąć duże międzynarodowe firmy, które otworzą tutaj swoje centra. Centra związane z usługami dla biznesu, czyli stanowiska pracy dobrze płatne, ludzie dobrze wykwalifikowani, wykształceni, znający języki. W tej chwili mamy taką tendencję, że następuje w związku z COVID-em, to był problem, ale też szansa, bo ja upatruję tutaj szansę. Następuje rozproszenie usług świadczonych. Po pierwsze ma to związek z bezpieczeństwem, tak, bo jeżeli nagle mieliśmy teraz jedną pandemię, nie daj Boże, coś innego się stanie, więc aby ciągłość pracy zachować, gdy mamy rozproszone jednostki, wtedy one są mniej narażone na tego typu zawirowania.
Ale
Mamy pozytywny feedback z podmiotów zewnętrznych, także
skoro już pan wspomniał o pandemii i COVID-zie, nie można nie zapytać, czy nie jest zagrożeniem dla tego projektu to, że no, dużą popularnością zaczęła cieszyć się praca zdalna, więc jakby no, zapotrzebowanie, czy zapotrzebowanie na rzeczywiście przestrzeń biurową będzie wciąż tak duże?
tak, praca zdalna cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, ale widzę, że idzie to w system pracy rotacyjnej. I uważam, że w dużym stopniu te rozwiązania utrzymają się w przyszłości. Gdybyśmy budowali biurowiec w Warszawie, pewnie byśmy ograniczali skalę, bo tak wygląda w tej chwili rynek. W dużych miastach jest ograniczona skala, część projektów jest wstrzymywanych, a część idzie w kierunku funkcji mieszanych. Tak? My tutaj, szanowni Państwo, mamy obiekt we Włocławku, to jest miasto ponad 100-tysięczne, To jest obiekt tylko o powierzchni 7 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, łącznie 11 tysięcy. 5 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej, tutaj nie mam żadnych obaw. Oczywiście to jest duża, ciężka praca do wykonania. Dla nas największym sukcesem, że wynajmiemy to, nie mamy wątpliwości, ale największym sukcesem będzie, jeżeli na przynajmniej 60% tej powierzchni ściągniemy podmioty z zewnątrz, które stworzą, dzięki którym powstaną nowe miejsca pracy po prostu.
I to są miejsca pracy, na których dzisiaj na rynku pracy nie ma. A jest dużo osób, które kończyły chociażby lokalne włocławskie uczelnie na kierunkach ekonomicznych, administratywistycznych i tak dalej, dla których tak naprawdę dzisiaj na włocławskim rynku pracy jest bardzo ciężko znaleźć zatrudnienie. I ten projekt realizowany tutaj wspólnie z miastem no daje szansę właśnie na zatrudnienia, bo jeżeli chodzi o przemysł, to tutaj <laughs> też to wybrzmiało, ale myślę, że warto to podkreślić. Decyzję wsparcia specjalnej strefy ekonomicznej tutaj przy udziale pani minister też to się odbywa. W samym Włocławku wynoszą na inwestycje 1 300 000 złotych, 1 300 000 złotych to jest wartość inwestycji przemysłowych realizowana w tym momencie we Włocławku ze wsparciem specjalnej strefy ekonomicznej. Więc jeżeli chodzi o miejsca pracy w przemyśle, tutaj się robi coraz lepiej. Natomiast brakuje miejsc pracy właśnie dla ekonomistów, między innymi dla ekonomistów, i to jest szansa, że właśnie w tym miejscu będą mogli wykazywać swoje umiejętności.
Jak szanowni Państwo wiecie, jakie mamy dwa czynniki, które mogą zatrzymać młodych ludzi tutaj, tak? Bo jakość życia wcale w dużych miastach nie jest lepsza. Wczoraj o tym rozmawialiśmy. Jakość usług w tego typu miastach jak Włocławek jest dużo wyższa niż w Warszawie, Wrocławiu, tak? Ja mieszkałem i w Warszawie, i w Wrocławiu, ale mieszkałem też 4 lata we Włocławku, więc wiem, jak to wygląda. Szanowni Państwo, uważam, że jeżeli ludzie mają zapewnione przyzwoite warunki mieszkaniowe i przyzwoitą pracę, duża część z nich nie zdecyduje się na wyjazd, a część tych, którzy wyjechali, wrócą. Tak? Jeżeli chodzi o komercjalizację, nasza spółka zajmuje się zarządzaniem nieruchomościami i komercjalizacją. W tej chwili mamy 86 tysięcy metrów kwadratowych różnego typu powierzchni. I uwierzcie mi Państwo, mamy wskaźnik komercjalizacji powyżej 90%, więc dajemy sobie radę. Jakby to powiedzieć, jesteśmy profesjonalistami.
Jeśli nie ma pytań o program Fabryka, okej, ostatnie pytanie, dobrze.
Nie, nie ostatnie.
Proszę, przepraszam.
Na naszym profilu facebookowym portalu Włocławek umieściliśmy informację, że dzisiaj ta konferencja i jej temat został przedstawiony. Pojawiło się kilkadziesiąt komentarzy, wiele pytań od mieszkańców Włocławka, wiele wątpliwości. Pewne kwestie już tutaj padły, natomiast chciałbym o nie dopytać. Tak jak mówię, są to pytania, które zostały zadane przez mieszkańców Włocławka, więc Zacznijmy. Czy miasto przekaże bezpłatnie działkę pod budowę biurowca? Jak ta sytuacja wygląda?
Oczywiście, drodzy Państwo, nie mamy tutaj co do tego żadnych wątpliwości. To jest <clears throat> wspólne przedsięwzięcie z agencją rządową i oczywiście my tutaj nie wkładamy, że tak się wyrażę, wkładu pieniężnego, natomiast wkład w postaci nieruchomości. Jest to normalna procedura, normalne w uwarunkowaniach rynkowych. Bardzo często te nieruchomości, które we Włocławku istnieją, przekazujemy na rzecz podmiotów publicznych. Wprawdzie jest to podmiot komercyjny, ale oczywiście ze 100% udziałem państwa. Także tutaj nie mamy co do żadnych wątpliwości.
Ja może doprecyzuję. Samorząd nie przekazuje nam nieruchomości, tylko wnosi ją aportem do spółki i będzie miał udziały w spółce.
Dokładnie.
My wkładamy kilkadziesiąt milionów złotych, samorząd nieruchomości.
Tak jest.
Jakie będą to udziały? Tak przy okazji.
To znaczy, to proporcja jest 1 do 20.
W zależności od nakładów, tak.
Tak, 1 do 20.
Miasto będzie miało do 20% udziałów w spółce, takie jest ustawą.
Jak już jestem przy panu, ile miast podpisało umowy na budowę biurowców w ramach programu Fabryka i do tej pory ile budynków powstało?
Ile miast by chciało podpisać, czy podpisało?
Podpisało.
Podpisało. W związku z tym, że jesteśmy spółką, która działa w warunkach rynkowych, mamy ograniczone środki. Włocławek jest jednym z czterech miast, w których będziemy na pewno realizować ten obiekt, ale lista miast, które chciałby z nami realizować, to jest przynajmniej dodatkowych 9, 8-9 miast. Więc Włocławek jest jednym z czterech miast, w których będziemy na pewno realizować tą inwestycję.
A te pozostałe to?
Stalowa Wola, Elbląg i Chełm.
Ale jako takich budynków jeszcze nie ma, nie powstało.
W Stalowej Woli rozpoczynamy budowę w tym roku.
Okej. Czy odbyły się konsultacje z mieszkańcami? Wiele osób może nie życzy sobie tutaj biurowca, tylko na przykład, nie wiem, park czy jakieś inne tego typu.
Drodzy Państwo, to jest wszystko przed nami. Oczywiście teren jest ogromny. Tutaj biurowiec powstanie na części tego terenu. Oczywiście my już od pewnego czasu myślimy, prawda, o zagospodarowaniu całego tego placu. Państwo pamiętają, że mamy tutaj wytyczony pas drogi, nad tym będziemy myśleć. Natomiast pozostałą część, zresztą dzisiaj na ten temat też z panią minister rozmawialiśmy, będziemy starali się w taki sposób, no, powiedzmy, rekreacyjno-parkowy zagospodarować i to otoczenie całkowicie zmienić.
Proszę zwrócić uwagę, że ten teren jest objęty miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego i sam dokument zawsze podlega konsultacjom społecznym, więc to zagospodarowanie, ten budynek jest zgodny z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, więc też zgodny z wolą, postulatami mieszkańców, którzy zawsze przy uchwalaniu miejscowego planu mają możliwość konsultacji, bo to jest obowiązek nasz ustawowy.
Możliwość konsultacji. No.
A nawet wnoszenia uwag.
Tak jest.
Tak jest.
I to się dzieje.
Kto wystąpił z pomysłem budowania biurowca we Włocławku? Kto Od kogo wzięła się ta idea?
To znaczy idea się wzięła, pamiętam pierwszą rozmowę z panią minister, prawda, i państwo przyjechali do Włocławka i taka propozycja została złożona i nie ukrywam, że my podeszliśmy do tego z wielkim entuzjazmem. Także tutaj bardzo ukłon.
Sobie pozwolę zabrać głos, panie prezydencie. No to jest kontynuacja tego, co wspomniałam. W 2018 roku, zresztą z udziałem pani minister wówczas kandydującej do Sejmiku Województwa, konferencja się odbyła i ten pomysł wówczas padł po raz pierwszy, żeby taki budynek powstał we Włocławku. I dzięki właśnie wsparciu środków państwowych z udziałem Włocławka jako drugiego członu spółki.
Kolejna kwestia, którą podzielił się z nami wrocławianin, takie pytanie. Operator ARP nie jest wykonawcą, tylko instytucją. Jak zatem będzie wyłoniony wykonawca prac oraz dokumentacji? Czy będzie postępowanie oparte o PZP?
Nie. Odpowiedź brzmi nie. Nasza spółka nie działa w reżimie ustawy Prawo zamówień publicznych, ale generalny wykonawca zostanie wyłoniony w toku postępowania przetargowego. Tutaj też deklaruję, że do wzięcia udziału w tym postępowaniu zostaną zaproszone podmioty lokalne.
A finansowanie, partycypacja w finansowaniu tej inwestycji, jak rozumiem, to
Środki własne spółki plus finansowanie dłużne. Miasto wnosi nieruchomość spółki.
co do tej inwestycji ma Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi?
Ja przede wszystkim jestem tutaj jako poseł tej ziemi, poseł pochodzący właśnie z tego okręgu i zawsze staram się wspierać Włocławek we wszystkich działaniach, które są realizowane. Zresztą myślę, że tutaj panowie też prezydenci potwierdzą. I bardzo się cieszę, że właśnie dzisiaj mogę tutaj być, bo tak jak zostało powiedziane od początku, walczyłam też o to, żeby właśnie program Fabryka był zrealizowany we Włocławku, bo po prostu to jest odpowiedź na te problemy, z którymi się zmagamy i jako poseł jestem dumna, że tutaj w tym procesie mogę uczestniczyć.
Ale jest to kolejny projekt, przy którym współpracujemy, bo przy dworcu PKP wspólnie z panią minister jeździliśmy do PKP, rozmawialiśmy o kształcie budynku i wydaje mi się, że dość mocno tutaj wpłynęliśmy na ostateczny wygląd tego obiektu.
Warto przypomnieć dworzec, właśnie chciałem o tym wspomnieć.
Przy ulicy Grodzkiej no, dofinansowanie 80%, tutaj też to wynikało z zaangażowania bezpośredniego pani minister, o specjalnej strefie ekonomicznej, o tym decyzjach wsparcia, o których mówiłem.
Podobnie.
To też są ważne rzeczy dla Włocławka, dla gospodarki i ja tak sobie właśnie wyobrażam współpracę pomiędzy rządem, samorządem. Naprawdę razem dla Włocławka możemy osiągnąć więcej.
I kolejne pytanie od czytelnika portalu Włocławek. W związku z tą inwestycją, która ma powstać, rozumiem, mniej więcej tutaj, tak?
Mniej więcej.
Kiedy jest planowana budowa przedłużenia Alei Królowej Jadwigi do Kaliskiej?
Znaczy, tak jak powiedziałem, drodzy Państwo, pas drogi mamy wytyczony, więc Decyzja lokalizacyjna, jeśli chodzi o biurowiec klasy A, już właściwie jest w toku i dalej będziemy się zastanawiać, w jaki sposób pozostałą część tego terenu zagospodarować. Pas drogi jest wytyczony, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Pozostaje jeszcze pozostała część terenu, którą też będziemy starali się zagospodarować i po prostu przywrócić ją takim typowym funkcjom miejskim.
Jest aktualna decyzja, zgoda na realizację inwestycji drogowej dla tego zadania, więc no teraz dla nas wyzwanie jest, żeby w najbliższym czasie pozyskać środki zewnętrzne, bo tak też staramy się z panem prezydentem realizować inwestycje, żeby no, jak najwięcej tych środków zewnętrznych pozyskać.
Tak.
Jakieś luźne ramy czasowe co do budowy tej inwestycji?
Znaczy, drodzy Państwo, na pewno będziemy starali się zlecić program funkcjonalno-użytkowy, który po prostu tutaj zagospodaruje, czy powiedzmy zaprojektuje całość tego terenu i będziemy już poważnie myśleć w następnym przyszłorocznym budżecie w 2022 roku, żeby rozpocząć no przynajmniej prace projektowe.
Okej, i na koniec pytanie już mniej związane z tematem dzisiejszej konferencji, chociaż tego placu też dotknęło. Chodzi o wichurę, która jakiś czas temu zniszczyła m.in. park Łokietka Sienkiewicza, połamane drzewa i te wszystkie inne sytuacje. Do dzisiaj to drzewo jednak zalega gdzieś tam na ulicach, chociażby na ulicy Płockiej blokuje przejazd w parku też. To drzewo gdzieś tam znajduje się, widać je cały czas, ono tam leży. Kiedy te prace zostaną zakończone, kiedy zostanie oprzątnięte?
Znaczy realizujemy na bieżąco. Jeśli chodzi o park, to jak Państwo wiedzą, w poprzednim tygodniu oddaliśmy plac budowy wykonawcy, bo będzie realizowana tam inwestycja prawie na 20 milionów złotych. Park będzie rewaloryzowany, mówię tutaj o zieleni, ale oczywiście dodatkowo zostanie wzbogacony o infrastrukturę, czyli alejki, oświetlenie, także park, ta stara część parku Sienkiewicza pojawi się w nowej krasie. Dlatego też no, trzeba troszeczkę <clears throat> być cierpliwym i wykonawca, oczywiście te drzewa, które zalegają, one zostały uprzątnięte, nie zagrażają bezpieczeństwu, to jest najważniejsze, a w tej chwili wykonawca będzie już przystępował do realizacji.
A co z ulicą Płocką? Tam na mediach, na jednej z grup mieszkańcy Włocławka czy ogólnie wrocławian pojawiło się zdjęcie, że gdzieś tam zalega taki spory konar, przejść, przejechać nie sposób.
No to przyjrzymy się temu. Pojadę do urzędu, to zaraz to sprawdzimy.
Dzięki.
Panie prezydencie, jeśli można, pytanie luźno związane z tematem.
Szanowni Państwo, a czy możemy w takim razie, przepraszam, czy są jeszcze jakieś pytania dotyczące tej inwestycji programu Fabryka?
Luźno to już może indywidualnie.
Może indywidualnie, tak?
<laughs>
Mamy napięty...
Tak, ale chcemy skorzystać, że mamy tutaj takie grono, znaczy do pana dyrektora może już nie będzie pytań, ale chcemy skorzystać, że mamy grono panią poseł i
To proponuję już indywidualne rozmowy, jeżeli są pytania do pana prezydenta, to może tak.
Służę.
Dobrze? Może się już... W takim razie dziękuję państwu.